Witam, witam, witam w dzisiejszym odcinku. A my dzisiaj mamy co poniedziałek, a jutro powraca Liga Mistrzów z nowym sezonem. Także w ogóle teraz jest inny system, mamy Ligę Mistrzów we wtorek, środę i czwartek, czyli po 6 meczy, jest 18 meczy Ligi Mistrzów w tygodniu, w którym akurat są rozgrywane te rozgrywki. No także jest multum w cholerę. Aż nie wiem, czy to wypali, to będzie dość dziwne. Ciekawe, jak to połączą z Ligą Europy, na pewno będą grać w innych terminach zupełnie. Ale no zapowiada się ciekawie, 18 meczy. Skleimy sobie jeden kuponik ze wszystkich, z całej kolejki. Takie sobie jeden będziemy robić zawsze na jakby całą jedną kolejkę, nie na jeden dzień, ale na całą po prostu kolejeczkę jakiegoś większego sobie spróbujemy zlepić i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także przechodząc, Juventus kontra PSV to jest pierwszy mecz, który ja sobie obstawię. Juventus będzie grał u siebie. PSV to nie jest drużyna na tyle mocna, według mnie, która by mogła sobie z Juventusem na wyjeździe poradzić i dla mnie kurs 1,8 na Juventus to jest kurs niezły, ja sobie to doklepię, także to na pewno sobie zostawimy. Mamy takie 6 meczy rozgrywanych jutro. Następnych Young Boys, Aston Villa, tutaj wydaje mi się, że bramki się mogą posypać. Dużo nie damy, bo damy 1,5 plus po kursie 1,15. W sumie kursik dość mały, ale na takich kursikach troszkę sobie w sumie będziemy lecieć. Real Madryt kontra Stuttgart. I to jest mecz w miarę pewny, mi się w ogóle wydaje, że tutaj Real Madryt powinien sobie poradzić. Raczej bez dwóch zdań. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja na Real Madryt sobie tutaj postawię po kursie 1,31. U siebie powinni sobie ze spokojem poradzić, mi się wydaje. Ten mecz sobie odpuścimy. Bayern z Dynamem raczej sobie doklepiemy po 1, o, chociaż 1, ten 1,14. Zawsze coś doda, a nie widzę za bardzo zagrożenia ze strony Dynamo dla Bayernu, także sobie dokopcymy. I przejdźmy dalej, czyli środa. Środę, pierwszy mecz o 18:45, który nas bardzo ciekawi, bo tutaj mamy Szachtar Donieck zmierzy się z Bolonią i to będzie bardzo ciekawy mecz, bo Bolonia jest dość mały kurs na nią, co mnie ciekawi, bo to jest tylko jeden, a już mocno spadł, już spadł mocno, bo był jeszcze mniejszy, był chyba 1,55, jak sprawdzałem wczoraj, czy coś takiego. A Szachtar to jest drużyna, która jest przyzwyczajona do grania w rozgrywkach Ligi Mistrzów, która często dowozi, grają dobrą piłkę, trzeba im to oddać. Fajnie się to ogląda w Lidze Mistrzów, także tutaj nie przewiduję raczej niespodzianki, to znaczy w sumie nie, no patrząc po kursach to przewiduję, bo Bolonia na ostatnie 5 meczy to są 4 remisy, jedna porażka. No nie weszli w ten sezon dobrze, nie wyglądają tak jak ostatnio, oni nie grali w Lidze Mistrzów, to jest ich pierwszy sezon od... W ogóle nie wiem, czy oni kiedykolwiek grali w Lidze Mistrzów, swoją drogą. Ale no na taki mały klub dołożone jeszcze są puchary, gdzie ciężko im już od początku sezonu idzie w lidze. Ja tutaj widzę naprawdę, że Szachtar może sobie poradzić, nawet wygrać to spotkanie.
A ja sobie dam z podpórką na Szachtar Donieck 2,20 albo 2,15, coś takiego było jeszcze wczoraj, jest już 1,95, także widzę, że niektórzy tutaj myślą podobnie. Przejdźmy do kolejnych meczy w tym dniu, czyli Borussia Dortmund, Klub Brugge. Dortmund na wyjeździe też raczej zwycięstwa oddać nie powinni, a ewentualnie remis, co też by mnie nie zdziwiło, jakieś po 1, po 2 z podpórką Borussia Dortmund. Sprawdźmy dalej. PSG Girona. Girona nie prezentuje się najlepiej w tym sezonie. Co prawda grają nieźle, ale to już nie jest ta Girona, którą znaliśmy, a PSG grająca u siebie powinna sobie z Gironą poradzić. Także tutaj PSG, że wygra to spotkanie, kurs 1,38. No i zobaczmy sobie czwartek, czyli ostatni dzień meczowy, mianowicie dość ciężki do wytypowania, bo tutaj jedyne na co mogę sobie popatrzeć, to jest Benfica kontra Red Star Belgrad. I Benfica, właśnie to jest ciekawe, jaki jest kurs na Benfica, 1,85. No dość mały, ale na Benfikę z podpórką, na fajne podładowanie kursu będzie, więc dwie dyszki wodzi coś takiego. Sprawdźmy sobie jeszcze, przeanalizujmy, sprawdźmy sobie mecze, które jeszcze zostały, czyli Feyenoord, Bayer Leverkusen, to tutaj może by paść każdy wynik, dosłownie każdy wynik. Atalanta, Arsenal. No nie zdziwię się, jeżeli Arsenal łyknie Atalantę i w drugą stronę, jeżeli Atalanta miałaby chociaż Atalanta naprawdę dobrze wyglądała rok temu w Lidze Europy. Ale Arsenal, jeżeli dobrze, dobrze, dobrze wejdzie w mecz, to ze spokojem jest w stanie tutaj to wygrać. Wydaje się być pewniaczkiem Barcelona, która pojedzie do Monako. No i też ja na to liczę, bo ja jestem kibicem Barcelony, więc liczę na to, że sobie poradzą, ale kurs 1,75 nie przekonuje mnie mimo wszystko, ponieważ to są puchary jednak. Zobaczymy sobie jeszcze, jaki jest kurs na półtorej, no nie za duży. Także odstawimy to sobie. Arsenal można półtorej, 1,22. Tutaj już wygląda to troszkę lepiej. I tutaj chyba sobie to wrzucimy, tak mi się wydaje. To wygląda to bardzo optymistycznie. Duży, duży kuponik. Przestawię kamereczkę jeszcze, żeby było wszystko elegancko widać. Także przejdźmy w sumie do podsumowania. To jest tak: Juventus win, Young Boys, Aston Villa powyżej 1,5, Real Madrid win, Bayern Monachium win, remis lub Shakhtar Donetsk, remis lub Borussia Dortmund, PSG win, remis lub Benfica powyżej 1,5 Arsenal. Wydaje mi się, że wygląda ten kupon w miarę dobrze. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Ale prezentuje się dość spoko. My, widzowie, widzimy się już w środę na typowaniu UFC, a w ogóle zapowiada się fenomenalny tydzień za 2 tygodnie.
Bo ja na tydzień wyjeżdżam, więc za tydzień może być krucho z odcinkami, ale za 2 tygodnie szykuje nam się, ło, jaki fight week. Piątek nowa <coughs> federacja The Freak od Fame'u. W sobotę wieczorem Clout MMA i w sobotę w nocy UFC 307. To będzie weekend piąty, szósty, o ile się nie mylę. Coś takiego chyba. Czwarty, piąty, czwarty, piąty. Czwarty to jest piątek i piąty sobota. Tak jest, także zapowiada się fenomenalnie. Ty, byczku, zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.